Witam Państwa serdecznie, dzień dobry.
Dzień dobry wieczór.
Dzisiaj chcieliśmy bardzo krótko, chcieliśmy bardzo krótko, wyjdzie jak zwykle, porozmawiać o różnicach pomiędzy preparatami algowymi. Temat jest bardzo dobry, bo jak jest kwitnienie, to staramy się nie ingerować za bardzo w tym czasie z jakimiś opryskami. Natomiast w moich zaleceniach będzie się za chwileczkę coś zmieniało. Będziemy się przestawiali z alg Ecklonia maxima na inne algi. A dlaczego? Waldemarze, jak myślisz? Dlaczego ja tak wymyślam sobie?
No, jest to w pełni uzasadnione, ponieważ tak na dobrą sprawę skuteczność i efektywność działania poszczególnych produktów zależy od tego, jakiego rodzaju ekstrakty algowe mamy w tych produktach zawarte. Jest to związane z tym, że w każdej, każdym rodzaju alg znajdują się nieco inne substancje, co powoduje, że odpowiedź roślin na te substancje może być inna i jest z całą pewnością inna. To już nieraz było obserwowane. Rozmawialiśmy o tym także w ubiegłym roku, pokazując różnice na przykładzie fitohormonów zawartych w Ascophyllum, czy też w produktach, które zawierają ekstrakty z, z Ascophyllum oraz Eklonii Maximy. Te, mów, mów.
No śmiało, śmiało, kontynuuj, dobrze ci idzie.
Te wszystkie, <clears throat> te wszystkie produkty, które, o których będzie mówił za chwilkę Zbyszek, no ja dorzucę oczywiście trzy grosze od siebie, różnią się nie tylko fitohormonami. Musimy pamiętać, że skład tych produktów jest może nie diametralnie różny, ale nawet subtelne różnice potrafią spowodować dużą, duże różnice w odpowiedzi roślin lub pozwalają stosować te produkty na różnych etapach wzrostu, w różnych fazach wzrostu rośliny, co też będzie miało znaczenie przy e, otrzymaniu określonych mm, wyników czy rezultatów działania produktu.
No właśnie, bo ja w tej pierwszej części sezonu przed kwitnieniem zalecam te preparaty algowe, które są oparte na Ecklonia maxima. Te, które mają w tym momencie bardzo dużą zawartość auksyn i to jest, są takie proporcje między auksynami, cytokininami, które są idealne dla tej fazy rozwojowej. Początek wegetacji, kwitnienie, nawet w trakcie kwitnienia. Natomiast później, kiedy już bardziej nam zależy na, również na wzroście wegetatywnym drzewa, możemy zastosować inne preparaty na lami, oparte na laminaria,
Na Ascophyllum?
Na Ascophyllum nodosum?
Tak, tutaj ten akurat skład hormonalny, o którym wspomniałeś, jest niezwykle istotny dla tych pierwszych zdarzeń związanych z rozwojem generatywnym, a w zasadzie z zawiązywaniem e, owoców. Ponieważ wiele zdarzeń, które dotyczą czy to zapylenia, czy zapłodnienia, czy wytwarzania pyłku, kontrolowanych jest między innymi przez obecność auksyn. Dostarczenie tych auksyn roślinie podnosi efektywność tych zdarzeń i przez to powoduje, że zawiązki, które są tworzone, są silniejsze, są zawiązane w sposób prawidłowy, są dobrze odżywione, bo tam się zakładają wiązki przewodzące i z całą pewnością dadzą owoce, które będą od samego początku owocami e, mającymi predyspozycję do bycia owocami o dobrej jakości.
No dobrze, tylko powiedz mi teraz, jaka jest różnica, bo e, stosujemy różne preparaty algowe, możemy zastosować przed kwitnieniem i wszędzie będziemy widzieli optycznie ten efekt, że e, ładniej to wygląda, lepiej kwitnie.
Tak, dodatek,
A jaka jest różnica, czy, w czym są te akurat auksyny ważniejsze, że efekt jest taki, jakbyśmy chcieli później, a nie tylko w, w postaci tego obrazu, który widzimy w czasie kwitnienia?
tak jak wspomniałem, bardzo ważne są te etapy już nieco późniejsze niż ten, ten sam efekt, efekt związany z regulacją ewokacji. Bo owszem, auksyna z całą pewnością zaangażowana jest w rozwój płatków korony, działek kielicha, dojrzewanie <clears throat> pręcików, ale to są, to są zdarzenia, które nie mają bezpośredniego, no oczywiście no być może pszczoła jest lepiej wabiona przez kwiat, który jest, z całą pewnością jest lepiej wabiona przez kwiat, który jest w pełni rozwinięty. Natomiast one nie przekładają się bezpośrednio na jakość samych zawiązków. Natomiast zapłodnienie, zapylenie, jakość pyłku, tworzenie się tych pierwszych wiązek przewodzących, to są te etapy kluczowe dla wiązek przewodzących już prowadzących do owoców i za to odpowiadają auksyny.
I za to odpowiadają auksyny.
W związku z tym dostarczenie większej ilości auksyn, wiemy, że cały rozwój owoców zależny jest od auksyn, które wydzielane są na etapie wzrostu owocu w nasionach. Tam są wytwarzane te auksyny i to od nich zależy, gdzie transportowane będą substancje odżywcze, cukry.
Nie tylko w nasionach, bo również wszędzie tam, gdzie się różnicują komórki.
Nie tylko oczywiście. Tak, tam gdzie są intensywne podziały, a to, to oczywiście do tego dochodzi na samym początku zawiązywania owoców. Tam te procesy zależne od auksyn muszą w tych pierwszych, w pierwszych etapach zachodzić bardzo efektywnie, bo od tego będzie zależał każdy kolejny dzień, tydzień wzrostu owoców.
Widziałem takie zdjęcia z Włoch, gdzie stosowano wiele razy algaren, czyli ten preparat o dużej dawce auksyn, a w stosunkowo niewielkiej ilości cytokinin.
Mhm.
I w efekcie można było to odnieść taki, takie wrażenie, że te drzewa są jak po regalisie, czyli są takie bardzo skompaktowane, krótsze przyrosty mają, co nie znaczy, że, że są po prostu gorsze. One są w pełni pracujące, tylko są takie bardziej kompaktowe.
Ta kompaktowość, wbrew pozorom, akurat w przypadku koron drzew ma duże znaczenie, bo droga transportu substancji odżywczych, wszelkiego rodzaju minerałów, tego co roślina pobiera z gleby, tego co musi przetransportować, co powstało w liściach, a musi przetransportować do owoców, to będzie miało znaczenie. Im krótsza droga transportu, tym ten transport jest efektywniejszy. Jeżeli było dużo auksyn, można podejrzewać, że także wiązki przewodzące będą mocniejsze, będą większe, o większej przepustowości, będzie ich więcej, będą na pewno doprowadzone do każdej niemal komórki i to przełoży się na jakość całego, całego drzewa, a to da wyniki w postaci lepszej jakości plonów.
Będą mocniejsze. No dobrze. W pierwszej części sezonu głównie odżywiamy te liście rozetowe, o, które są wokół kwiatostanu i te liście będą odpowiadały za wykarmienie kwiatów i zawiązków w pierwszej części sezonu.
Co ważne, te liście, rozwój ich, rozkładanie blaszki liściowej też zależne jest od auksyn. Więc działając na tym etapie również poprawiamy jakość tych liści rozetowych, przez co wpływamy w konsekwencji także na kwiaty.
Ja myślałem, że na ich wpływ więcej działają te elementy w preparatach algowych, jak cukry.
No, one owszem, cukry, alkohole, o których chciałeś dzisiaj poświęcić cały odcinek, choć dzisiaj środa i do pracy czas wracać niedługo, to jednak alkohol.
O, no.
Tak, w tych preparatach algowych oczywiście mamy cały szereg innych substancji. Policukry, monocukry, mamy aminokwasy. One z całą pewnością również są wykorzystywane, ale musimy sobie zdawać sprawę, że fotosynteza, która jest kluczem do funkcjonowania rośliny, będzie zachodziła efektywniej, jeżeli blaszka liściowa nam się rozwinie w całości. Będzie miała ewidentnie e, stronę grzbietową, stronę brzuszną, dobrze wyprostowaną i, nad, i cała powierzchnia, całą powierzchnią roślina będzie mogła asymilować. To jest niezwykle istotne.
A ja jestem przekonany, że im bardziej pofałdowane będą te liście, tym będzie, będą miały większą powierzchnię.
E, natomiast dostęp e, światła do tych liści będzie zupełnie inny. Ułożenie chloroplastów będzie zupełnie inne w tych liści. Moim zdaniem efektywność fotosyntetyczna liści, które są zwinięte i liści, które są rozwinięte, jest zupełnie inna.
Ja nie mówię o zwiniętym czy rozwiniętym, tylko mówię o rozwiniętym, ale pofałdowanym.
Ja też nie mówię o zwiniętych. Pofarbowane, pokarbowane. Nie, nie, nie zgodzę się tutaj z tobą i nie przekonasz mnie. Natomiast e, <laughs> wracając do alkoholu, alkohol z całą pewnością
Ja ci powiem tak, ty, ty mi nie musisz wierzyć. Ważne, że drzewa mi w to wierzą i robią tak, jak ja chcę. <laughs>
nie, no moim zdaniem rozprostowanie blaszki liściowej, no możecie Państwo zaobserwować, że kiedy blaszki liściowe w wyniku porażenia czy czegokolwiek innego, ale
Ja nie mówię o uszkodzeniu, nie mówię o takim, wiesz, chorym pomarszczeniu liści.
nawet w wyniku niskiej temperatury, kiedy ta blaszka nie ma dostatecznie energii, żeby się rozprostować, tak? Liście też pozycjonują się względem światła, tak żeby ilość promieni, które pada na powierzchnię, była jak największa. Jeżeli będziemy mieli pokarbowane, pomarszczone, nierozwinięte, powierzchnia będzie większa.
To powierzchnia będzie większa.
Efektywność procesów metabolicznych będzie niższa.
Nie.
Dobrze, to zostajemy przy swoim.
Dobra. To wróćmy do tych cukrów, alkoholi, yy, liści.
No znowu.
Może pomińmy teraz te rozetowe. Przejdźmy dalej. Kiedy się kończy kwitnienie i zaczynają rosnąć długopędy, czy dłuższe pędy i na nich nowe liście, które przejmują e, e, odpowiedzialność za wyżywienie owoców i efektywność, bo te e, liście rozetowe robią się po prostu stare i już mało wydajne.
Produktywność, tak. Tak, one działają w krótkiej perspektywie, tak, kilka tygodni ledwie, tak.
To są startówki.
Ale to już wystarcza.
Natomiast później jest dużo więcej liści na pędach i te liście przejmują y, tą odpowiedzialność za wykarmienie owocu. Y, te liście chcielibyśmy, żeby były jak największe, jak najlepiej zaopatrzone w słońce. Nie wiem, czy to jest dobre sformułowanie, ale niech tak będzie. W każdym bądź razie chodzi o to, żeby były dobrze naświetlone i w tym momencie wspomaganie preparatami algowymi tych liści przynosi bardzo dobre efekty, ale czy to będzie Ecklonia maxima, czy inne algi, to już chyba ma mniejsze znaczenie, a może nawet odwrotnie, nawet te inne algi będą bardziej wydajne niż Ecklonia maxima w tym późniejszym czasie.
Dla tych później zakładanych liści warunki są bardziej sprzyjające niż dla tych pierwszych startowych rozetowych. Bo tutaj mamy bardzo często spadki temperatur w granicy zera stopni, nawet nie abstrahując od przymrozków. Te warunki nie są optymalne do prowadzenia metabolizmu.
W związku z tym te liście zawsze są narażone na większy stres, choć nie jest to stres, który może prowadzić do obumierania. Natomiast w przypadku tych późniejszych liści warunki termiczne są bardzo dobre, ilość światła jest bardzo dobra, więc one, jeżeli mamy dostateczną, tak, dostateczną ilość wody, tak, wtedy jest transpiracja efektywnie prowadzona, w związku z tym woda w przypadku drzew to nie, nie powinno stanowić wielkie, większego problemu, ponieważ nawet z tych głębszych pokładów może być wyciągnięta.
Woda, składniki pokarmowe wtedy już krążą jak należy.
Natomiast ważne jest to, żeby dać tym nowo rozwijającym się liściom taki dodatkowy impuls. I tutaj faktycznie hormony też mają znaczenie, ale nie decydujące. W tych późniejszych etapach obecność auksyn, dodatek niewielki, będzie z całą pewnością rozwój blaszki poprawiał. Dodatek cytokinin będzie powodował efektywniejsze, szybsze podziały komórkowe, czyli ta blaszka szybciej nam się rozwinie.
Podziały komórkowe.
Kolejna sprawa, jeżeli dodamy cukry, monocukry, policukry, dodamy e, wszelkiego rodzaju inne metabolity, na przykład aminokwasy, to będzie wszystko sprzyjało rozwojowi szybkiemu i efektywnemu rozwojowi tych późniejszych liści. Przez co wcześniej będą mogły one przejąć funkcje fotosyntetyczne i funkcje odżywienia, dokarmienia rośliny, a w konsekwencji także owoców. Bardzo ważne jest również to w przypadku preparatów algowych i to myślę warto podkreślić, bo, bo coraz częściej pojawiają się produkty, w których składzie mamy kilka różnych rodzajów ekstraktów pochodzących z różnych gatunków.
Takie koktajle.
Takie koktajle, one są nawet... Koktajlem może być tylko i wyłącznie ekstrakt, już tylko i wyłącznie ekstrakt z samej eklonii, z samego Ascophyllum, czy z laminarii. Natomiast tutaj mamy połączenie wszystkich tych, czasami połączenie dwóch, trzech e, gatunków e, glonów i to też będzie miało swój efekt, tylko musimy sobie zdawać sprawę, że wtedy ilości poszczególnych składników mogą być różne. Być może będą troszeczkę inne policukry, innego rodzaju policukry. One mogą dać trochę inną odpowiedź. No i świadomość użytkowników takich preparatów musi być trochę większa. A to już twoja robota, żeby ich przekonywać.
Ale zagmatwałeś, ja cię kręcę.
To teraz Zbyszek Państwu to wszystko wyłoży w czasie indywidualnych spotkań.
Słuchaj, jakby cię nagrał w samochodzie, to by było krótko i sensownie. Jakoś bardziej się starałeś, a tutaj natura wpływa na ciebie rozpraszająco, totalnie.
W samochodzie nic nie, nie nagrywaliśmy. Tak, światło. Rozwijam się.
Nie wiem, jak ty to potrafisz wszystko zagmatwać. Wystarczyło powiedzieć wprost. Zbyszek miał rację. Na początku dajemy algi Ecklonia maxima. Przed kwitnieniem, do kwitnienia. Po kwitnieniu mogą być już inne proporcje pomiędzy hormonami i wtedy świetnie się sprawdzą laminaria, ascophyllum, Chociaż ekolonia też będzie ok.
No więc właśnie, wszystko zależy od tego, jaka faza, tak? Jaka faza wzrostu i co chcemy uzyskać.
Ale popatrz, jak można było krótko powiedzieć.
Ale warto podkreślić to, skąd mamy takie różnice. Musi być świadomość, tak? Świadomość stosowania.
Zaraz, za, zaraz ci wytłumaczę. Proszę Państwa, na razie dziękujemy pięknie. Zapraszamy do obejrzenia następnego odcinka.
Nie.
Powiedz trzy razy do kamery. Miał rację.